Malutkie mają. Ludzie. A później jak duże, to już nie są takie śmieszne.
Wcinacie kocie żarcie.
No one mięso lubią, ślimaki, tylko że one za małe są. Ja im dużo nie daję, bo się boję.
Mm.
Sraczki dostaną, a ta weszła i wyczuła i żarła.
Jak to pójdzie. Mlaskają.
Boję się, że sraczki dostaną, bo one nie przyzwyczajone do takiego jedzenia. Ale jak już same chodzą i buszują, to znaczy, że już tam
Coś potrafią.
ślimaki czy coś już tam se łapią.
Wcinają jak małpa kit.
I oblizują się, bo jak się wysmarowały w tym, to się oblizują, wiesz?
Normalnie.
I te nosy taki długi, a język jaki długi ma. Wojciech, jak się lizał, to taki długi język ma. Kłócą się. O, ten jeszcze resztkę tam, tam liście przykleił, ale to jest kawałek tego żarcia. Za dużo im nie daję, bo się boję. Jakiś tam zaszkodzi im, pozdychają. To, to miecho, a oni tak miecho. Ślimaki czy coś tam wcinają. O, tam jest trzeci, między tymi.
Śpi.
Między słoikiem.
Słoikami, nie?
I chyba ten trzeci, ale gdzieś musi być jeszcze czwarty.
To nie ten.
I będą cztery.
Dwa. Trzy. O, idzie. Bobby.
Gdzie jest ten czwarty?
Nie no, szukam.
Co?
Tam coś było słychać. Tam musi gdzieś być.
No to teraz nie wiem, czy to ten jest trzeci, a tam, tam w ogródku jest.
Tam coś lezie na pewno. Słychać.
Może to matka, bo tej matki nigdzie nie widać. Te małe
Chleb pewnie, chleb.